Norwegia to państwo o rosnącym dobrobycie. Majątek mieszkańców stale wzrasta i to mamy raz. Dwa to w Norwegii przybywa milionerów dolarowych. Z roku na rok będzie ich też coraz więcej. Takie dane płyną z raportu przygotowanego przez największy bank Szwajcarii, czyli UBS. Bogactwo przeciętnego mieszkańca kraju fiordów wynosi obecnie dokładnie 382 575 dolarów. To dziewiąty najlepszy wynik na świecie. Według raportu w 2023 roku w Norwegii mieszkało 253 tysiące ponad milionerów dolarowych. Co więcej, sytuacja będzie się cały czas poprawiać i w ciągu 5 lat ta liczba zwiększy się aż o 22%. W latach 2002-2003 średni wzrost majątku liczony na osobę dorosłą w walucie lokalnej, czyli w NOK, wyniósł w Norwegii 2,5%. Taki sam wynik uzyskały Stany Zjednoczone Ameryki Północnej. W tym samym okresie zmalało jednak bogactwo przeciętnego Polaka. Z drugiej jednak strony w ujęciu 15-letnim dobrobyt mieszkańców kraju nad Wisłą poprawił się o blisko 150% i jest to jeden z najlepszych wyników na świecie. Przez kilka lat lekarz w szpitalu uniwersyteckim Północnej Norwegii poświęcał jedynie kilka sekund na ocenę zdjęć rentgenowskich i mogło to mieć poważne konsekwencje dla kilku pacjentów chorych na raka. Według szpitala poważne błędy wykryto w 12 z 560 badań. 5 z tych 12 pacjentów zmarło, ale jak do tej pory nie wykazano żadnego związku między przeoczonymi wynikami badań rentgenowskich a przyczyną śmierci. U jednego z pacjentów nie wykryto dużego guza. Spośród 7 pacjentów, którzy wciąż żyją, 4 zostało już poddanych nowemu badaniu. Zdecydowanie jednak lepiej jest być zdrowym niż chorym. Norwegia wprowadziła restrykcyjne przepisy dotyczące pobytu norweskich statków rybackich w portach. Władze chcą w ten sposób ograniczyć ryzyko niepożądanych działań realizowanych przez załogi rosyjskich kutrów. Czyli chodzi o to, żeby przysłowiowy Sasza nic nie zepsuł, nic nie ukradł, ani nie schował gdzieś czegoś. Przepisy wchodzą w życie 1 sierpnia i wskazują m.in., że rosyjskie kutry mogą wpłynąć do jednego z trzech norweskich portów na maksymalnie 7 dni kalendarzowych, w tym 5 dni roboczych, a kolejne wpłynięcie może odbyć się po minimum 3 dniach. Decyzją norweskiego rządu od 1 sierpnia wchodzą w życie nowe zasady przyznawania wsparcia pieniężnego dla rodziców. Program dotyczy wyłącznie dzieci w wieku od 13 do 19 miesiąca, a nie od 13 do 23.
które nie uczęszczają do żłobka czy przedszkola w pełnym wymiarze godzin. Ponadto zmieni się maksymalna cena za miejsce w żłobku i będzie dostępnych 12 godzin bezpłatnej opieki pozaszkolnej. Ze wsparcia pieniężnego mogą skorzystać rodzice dzieci w wieku od roku do 2 lat. Znaczy te dzieci mogą mieć tyle lat, które nie uczęszczają do przedszkoli w pełnym wymiarze godzin. Przyjazny dla środowiska i w pełni darmowy. Norwegowie zachwyceni są nawozem z moczu. Nie wymaga transportu ani specjalnych nakładów finansowych. Jest w pełni naturalny. Mocz wymieszany z dużą ilością wody zdobywa popularność jako nawóz w przydomowych ogródkach w Norwegii. NRK okrzyknęło go nawet super nawozem. Skąd o tym wiadomo? Ano to stąd, że nadspodziewanie dużymi wynikami sprzedaży konewek na mocz podzielił się z norweskimi mediami przedstawiciel jednego ze sklepów ogrodniczych. Powiedział, że firma wprowadziła ten przedmiot, czyli tą konewkę, do oferty jako taką ciekawostkę, czy nawet kuriozum. Tymczasem okazało się to strzałem w przysłowiową dziesiątkę. Sikający działkowcy, niech moc będzie z wami. W Oslo i w Bergen w kolejce do mieszkania studenckiego stoi łącznie ponad 10 500, no i prawie 50 studentów. Również w Trondheim akademiki są pełne. Wysokie ceny wynajmu i mała dostępność miejsc dla studentów sprawiają, że rynek jest wymagający. Co to znaczy? Znaczy to mniej więcej tyle, że w czerwcu średnia cena wynajmu mieszkania w Oslo wynosiła ponad 20 390 koron. W przypadku akademików było to 11 990 koron. Także tak. W zeszłym roku sklepy spożywcze w Norwegii sprzedały o 160 milionów mniej plastikowych toreb. Sklepy Norgesgruppen sprzedały prawie 80 milionów toreb plastikowych mniej, Rema 1000 sprzedała o 39 milionów mniej, a Coop o 33% w porównaniu z tym samym okresem w roku poprzednim. Klienci są bardziej świadomi i często rezygnują z niepotrzebnego plastiku. Bardzo dobrze, dostatecznie, bo i tak jeden lot samolotu tak zanieczyszcza atmosferę, że te worki czy nawet ich brak naprawdę niewiele zmienia. Zeszłego lata podczas wakacji kamperem w Norwegii francuski kot Mustik zniknął. Zgubił się. Uciekł od swojego francuskiego właściciela. To mógłby być koniec tej wielkiej przyjaźni i smutny koniec tej historii. Na szczęście zdarzyło się coś niesamowitego i poszukiwania kota m.in. przez Facebooka czy przez tak zwanych animalsów sprawiły, że kot się znalazł w jednym z norweskich garaży. Po tym, jak kot nabrał masy, bo był niestety wychudzony, nie było bagietek prawdopodobnie, dlatego był taki szczupły, może teraz już wrócić z właścicielem, który po niego przyleciał Do domu we Francji. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego środowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć!